Witam z naszą pasją, gdzie wybraliśmy na nowe tereny i z daleka dosłownie idę stamtąd. O, i tu przeskoczyłem, tam gdzieś dokładnie w tamtym miejscu zacząłem. O, taką jakąś tyczkę, bo to już z daleka było widać, że to jest jakiś zrzut. To jest stary, zeszłoroczny. Jest zakopany, a nie, czy to jest, on jest, wygląda mi na całego, ale zaraz zobaczymy. Nie, to jest złamana korona. Myślałem, że jakaś mniejsza, mniejszy zrzut będzie. Tu też jest jakiś pęknięty z tej strony. Śmierdzi lisami, to pewnie go tutaj lisy przyciągnęły. Zobaczymy, no chodzimy już jakieś dwie i pół godziny i na razie tylko tyle. Dobra, jak coś jeszcze znajdziemy, to się odezwiemy. Dobra, dzięki.